Zapisy do turnieju już ruszyły. Do zawodów mogą się zgłaszać i dzieci, i młodzież, i nawet nieco starsi. Ferie z halową piłką nożną to propozycja centrum.
Nasz turniej w pięciu kategoriach wiekowych: młodzik, trampkarz, junior młodszy, junior starszy, na życzenie wielu młodych ludzi również kategoria młodzieżowa. Zgłaszać się można na, poprzez stronę internetową w w w kropka m c s wrocław kropka p l, tam są wszelkie informacje.
Formuła turnieju jest otwarta. Mogą brać w nim udział i zawodnicy grający w klubach, i koledzy z podwórka. Co najważniejsze, za udział w imprezie nie trzeba płacić.
Turniej jest bezpłatny, bo jego głównym celem jest umożliwienie młodym wrocławskim dzieciakom dobre spędzenie, pożyteczne spędzenie wolnego czasu w okresie ferii. Oczywiście dobre zdrowie, czyli brak przeciwwskazań lekarskich. Przyjmujemy wszystkie drużyny. Tutaj mogą startować drużyny klasowe, szkolne, podwórkowe, klubowe. Jest to formuła open.
Największą nagrodą dla wrocławskich dzieciaków jest sam udział w turnieju. Będą też jednak upominki od organizatorów. Warto zatem walczyć o zwycięstwa.
My krzewimy kulturę fizyczną, sport młodzieżowy. Nie w ten sposób, że dajemy atrakcyjne nagrody, tylko że organizacja jest na dobrym poziomie, miejsce grania na dobrym poziomie, ale jak rywalizacja to zawsze jest też wyłonienie tych najlepszych i trzeba tych najlepszych honorować. Tradycyjne już medale, puchary dla najlepszych zawodników. Przypominam, że tradycyjnie będziemy honorowali w każdej kategorii wiekowej najlepszego bramkarza, najlepszego strzelca i najlepszego zawodnika M V P. A każda zwycięska drużyna to też jest stałym elementem naszych turniejów, otrzyma dobrej firmy profesjonalne stroje piłkarskie.
Zawody rozpoczną się siedemnastego lutego, a ostatnie mecze planowane są na dwudziestego ósmego lutego. Areną spotkań będzie hala przy Parkowej.